Ze strony sportowej powinniśmy się cieszyć, bo i miejsce, które zajęliśmy na finiszu rundy jesiennej, ilość zdobytych punktów, gra w kilku spotkaniach napawa optymizmem.
W niektórych nawet wspaniała gra. To coś więcej niż trzecia liga, czy mam rację?
To znaczy na pewno e, pierwsza połowa spotkania w meczu z Unią Skierniewic, Skierniewice, e, mecz e, ze Zniczem Pruszków, pierwsza połowa meczu z Legią Warszawa. Nieskromnie powiem, że jest to na pewno troszeczkę wyższy poziom niż trzecioligowy.
A przecież mało brakowało, a gralibyście nadal w czwartej lidze. Jak to się dzieje? Czy coś jest źle poukładane w regulaminach, że, że, że tak do tego mogło dojść?
To znaczy ja chciałem zwrócić uwagę na fakt taki, że e, poza Marcinem Danielewiczem, który doszedł do zespołu w miesiącu lipcu, jest to ten sam skład personalny, którym dysponowała Jagiellonia w poprzednich rozgrywkach. Myślę, że tragedią byłoby tego klubu, tej, tej drużyny, gdybyśmy zostali na poziomie dalej czwartoligowym. W tej chwili po pewnej konsolidacji, po przepracowaniu solidnie okresu przygotowawczego, myślę, że z optymizmem możemy spoglądać na rundę wiosenną.
A więc to wszystko od strony sportowej oczywiście cały czas mówimy, bo o czym by innym z trenerem. To wszystko pnie się w górę, w dobrym kierunku pana zdaniem. Zdążamy naprawdę krok po kroku do wyższej klasy ewentualnie rozgrywek. Ja nie mówię, że już teraz.
Ja myślę, że to, co powiedział przed jakimś tam czasem pan prezes Mojsiuszko, że trzeba spokojnie i cierpliwie pracować, a na pewno pójdzie to w dobrym kierunku. Ja w tej chwili odpowiadam za stronę sportową zespołu i myślę, że ci chłopcy chcą grać w piłkę, chcą grać dla klubu, chcą grać dla naszego miasta i, i w tej chwili tylko trzeba utrzymać ten stan posiadania, który aktualnie zespół ma.
dziesięć punktów do Gwardii Warszawa to i dużo, i mało jednocześnie. Jest to do odrobienia. To są tylko trzy spotkania w trzypunktowej punktacji za zwycięstwo. Natomiast mówi się również o tym, że gdyby nawet to był jeden punkt, to i tak Gwardia Warszawa jest nie do ogrania, jeżeli chodzi o awans do ligi, że zadecydują być może inne względy. Po prostu jest to dla nich przypisane. To prawda czy nie?
To znaczy przed rozpoczęciem rozgrywek wyczytałem w piłce nożnej, że w tym roku jest czas na awans Gwardii Warszawa. Widocznie rzeczywiście w tej chwili hegemonia warszawskich drużyn, mówię w cudzysłowie hegemonia, polega na tym, że kolej przyszedł, przyszła w tym roku na Gwardię Warszawa. Natomiast ja mogę zapewnić jedno, że my się spotykamy z Gwardią w czwartej kolejce rundy wiosennej i jeżeli do tego czasu dystans punktowy nie ulegnie zmianie, gramy mecz u siebie w Białymstoku, jeżeli udałoby nam się ten mecz wygrać, Końcówka ligi była, myślę, by bardzo ciekawa.
Przecież Gwardia też traci punkty. Panie trenerze, czy w drużynie białostockiej Jagiellonii moim zdaniem są tacy zawodnicy, ale czy pana zdaniem są zawodnicy, którzy się zdecydowanie wyróżniają w zespole, którzy już mają ten poziom drugoligowy, o tak bym powiedział raczej, może nie wyróżniają, a prezentują wysoki poziom?
No, to znaczy, odpowiadając na to pytanie, powiem tak, no, no mamy na pewno bardzo dobrego bramkarza, który w tej chwili po dojściu, przy powrocie do klubu Maćka Kudryckiego, w tej chwili ta formacja jest bardzo silna, także na pewno Mirek Dymek.
Jeżeli tak, to kto to jest? Maćka Kudryckiego?
Mamy bardzo młodego, rozwojowego Krzysia Łągiewkę, który w tej, w tej, w tej chwili już jest powołany do, na konsultacje kadry olimpijskiej, także o dwa lata wiekowo starszej.
Imponuje.
W drugiej,
Jest zdrowy, nie ma żadnych kontuzji, bo przez moment przeszkadzały mu one w karierze?
to znaczy nie, Krzysiowi nie, to chodziło o kontuzję Przemka Papiernika.
Miał Krzysiek również przed wyjazdem do kadry, kiedy byliśmy w Zambrowie u niego, ale to było kilka miesięcy temu. To była ta sytuacja.
No w tej chwili nie, nie, nie zgłasza, tak.
Wszystko jest w porządku.
Na pewno w drugiej linii Jacek Markiewicz, na pewno no, wielka, wielkie wzmocnienie to jest Marcin Danielewicz. W przodzie Sławek Głębocki, który wrócił do zespołu. No nie sposób tutaj jeszcze nie wspomnieć o Rysiu Ostrowskim, Zbyszku Szugździe, Darku Prokopie. Także po prostu w tej chwili
A gdzie Wojtek Kobeszko na ławce rezerwowych?
nie chciałbym już w tej chwili ciągnąć tego tematu Wojtka Kobeszki, bo ten chłopak jest bardzo ambitny, bardzo chętny do uprawiania piłki nożnej, ma, stawia sobie wielkie cele. Powiem krótko, ta runda jest nieudana w jego wydaniu, ale ja jako trener zrobię wszystko, żeby pomóc mu należycie się przygotować do rozgrywek rundy wiosennej i zrobię również wszystko, żeby powiedzmy ten pewien psychiczny na razie jakiś kompleks, może nie kompleks, ale pewien psychiczny dołek, jaki Wojtek w tej chwili ma, żeby wspólnie z nim poprzez trening, poprzez rozmowy, żebyśmy go wyprowadzili na, na tą drogę, która predysponuje go na, do gry naprawdę.
Na pewno kibicom się podoba i oczekują jego w pełnej gry po prostu w drużynie, bo bramki strzela piękne.
Tak. Aspekt jest taki, że mimo naprawdę słabej dyspozycji w tej rundzie zdobył osiem bramek, czyli najwięcej w drużynie.
A o to przecież chodzi, na to, to chcemy oglądać.
Z tego rozliczamy napastnika.
Tak jest, wzmocnienia, bo przecież przed nami kolejna runda. Czy Jagiellonia gra dalej tym, co ma, co posiada, czy szuka jeszcze czegoś więcej?
To znaczy na pewno każdy trener ma jakieś tam marzenia, ma jakieś konkretne plany. I ja, moim powiedzmy marzeniem jest to, żeby w tym samym składzie personalnym zespół przystąpił do rozgrywek rundy wiosennej, żeby po prostu nikt nie ubył z różnych powodów, kontuzji, z innych powodów, po prostu żebyśmy tym samym składem personalnym przystąpili do rozgrywek wiosennych.
Nie wiem, czy ja się powtórzę, bo to pytanie często pada. Przecież po to chodzimy na trybuny, po to oglądamy mecze, aby oglądać bramki, piękne widowiska. No oczywiście oczekujemy y, pewnej konsekwencji. Y, Nie za wcześnie mówicie o awansie do drugiej ligi, to może za półtora roku dopiero? Czy już teraz?
Ja oczywiście nie uchylam się odpowiedzi na to pytanie, ale myślę, że to, co powiedzieliśmy na początku, założenie jest takie, żeby utrzymać pierwszą trójkę, którą wywalczyliśmy po rozgrywkach rundy jesiennej.
Chodzi o plan, o plan, założenie.
I proszę sobie przypomnieć, tu w tym studiu rozmawialiśmy na początku rozgrywek. Ja mówiłem, że miejsce ósme, dziesiąte po rundzie jesiennej, żeby w pewien sposób poznać, jaki jest ten poziom. W tej chwili mamy miejsce trzecie. Podnieśliśmy bardzo wysoko sobie poprzeczkę i chcemy te miejsce utrzymać. Natomiast w perspektywie myślę, że stać nas jako zespół, żeby w przyszłości, w najbliższej przyszłości myśleć bardzo poważnie o awansie do drugiej ligi.
Awansować. Tak. Czas nasz dobiega końca, to jest strona sportowa oczywiście, o której mówiliśmy, a jeszcze Jagiellonia to nie tylko Jagiellonia, także to jest Wersal Podlaski Białystok. Wszystkie pensje, premie i tak dalej są powypłacane, nie ma żadnych zaległości w klubie? Jest wszystko ok?
Myślę, że jesteśmy w tym komfortowej sytuacji w tej chwili, że wszystkie sprawy finansowe, które są podpisane z zawodnikami, z nami trenerami, są realizowane zgo- zgodnie z terminem.
I jesteście zadowoleni.
Absolutnie w tej chwili jest to pełen profesjonalizm.
Dziękuję serdecznie, czekamy na kolejne bramki, kolejne punkty. Kto wie, może szybki awans do drugiej ligi. Naszym gościem dzisiaj był Tadeusz Gaszyński, trener Jagiellonii Wersalu Podlaskiego Białystok. My żegnamy się do piątku i do niedzieli.